Beloved, I'm standing here in Jerusalem on the Mount of Olives, the very spot that I'm standing, it is the center of the planet.
Umiłowani, stoję teraz w Jerozolimie na Górze Oliwnej, dokładnie w tym miejscu, w którym jestem. To centrum świata.
This is where Yeshua rose to heaven from.
Stąd Jezus wstąpił do nieba.
This is where he's going to first manifest himself at his return.
Tu także najpierw objawi się przy swoim powrocie.
But today, I want to talk to you about the most holy, sacred day on God's calendar.
Dziś jednak chcę mówić o najświętszym dniu w Bożym kalendarzu, o Dniu Przebłagania, Jom Kippur.
We're going to talk about the Day of Atonement, Yom Kippur. Now, behind me, you'll see the Dome of the Rock.
Za mną widać kopułę na skale.
You'll see the wall that held up the ancient temple.
Widać mur podtrzymujący niegdyś świątynię za drzewami.
Behind the trees in the background is the Western Wall, where Jewish people come to pray every single day.
W tle jest ściana zachodnia, do której Żydzi przychodzą modlić się każdego dnia.
We are standing in the most sacred space on the planet.
Stoimy w najświętszej przestrzeni na ziemi.
Many years ago, I had an experience one night, and in this vision of the night, I found myself in outer space as if I was an astronaut looking down upon the globe, looking down at planet Earth.
Wiele lat temu miałem nocne doświadczenie. W tym widzeniu znalazłem się jakby w kosmosie, niczym astronauta patrzący na kulę ziemską.
And up from the planet was a sphere, and the sphere came right up from the top of the earth.
I z powierzchni planety wznosiła się sfera, która biegła prosto ku niebu.
So I observed this sphere extended up from the top of planet Earth, and this sphere went straight up into the heavens. On top of the sphere was Israel, and I felt the weight and the glory of God.
Na jej szczycie był Izrael. Poczułem ciężar i chwałę Boga.
We're talking today about Yom Kippur, the Day of Atonement, and we're doing it from the most sacred spot on the planet.
Mówimy dziś o Jom Kippur, Dniu Przebłagania, i czynimy to z najświętszego miejsca na ziemi.
I'm going to share some scriptures with you today.
Podzielę się fragmentami pisma, które pomogą ci zrozumieć, jak drogocenna jest krew Jezusa.
They're going to help you to understand the preciousness of the blood of Jesus. What I'm going to share with you today will help you to understand why Christianity is not just one of many religions.
To pomoże ci pojąć, dlaczego chrześcijaństwo nie jest jedną z wielu religii i dlaczego krew Jeszui, Jezusa, jest tak bardzo cenna i ważna.
And it's going to help you to understand why the blood of Jesus, of Yeshua, is so very precious and important. We're going to begin today by going back thousands of years in history.
Cofnijmy się teraz o tysiące lat, około 3,5 tysiąca,
We're going to go back now 3,500 years to the shedding of the blood that brought Israel into liberation out of Egypt.
do przelania krwi, które wyprowadziło Izraela na wolność z Egiptu.
3,500 years ago, the Lord spoke to Moses and commanded him to shed the blood of a precious lamb, and then to take the blood of that lamb and to have the Israelites apply it to the doorpost of their homes.
Jahwe przemówił do Mojżesza i polecił, aby krew cennego baranka została zastosowana na odrzwiach domów Izraelitów.
So the children of Israel, every family got their own lamb.
Każda rodzina wzięła swojego baranka i złożyła go w ofierze.
Each family put their lamb to death. They gathered the blood of that lamb in a basin.
Krew zebrano do misy.
But it wasn't enough that the blood was in the basin.
Ale nie wystarczało, że krew była w misie.
The blood that had to be taken out of that basin and applied to their personal lives.
Trzeba ją było wyjąć z misy i osobiście zastosować, pomazać nią odrzwia i nadproże domu.
It had to be applied to the doorpost of their home.
Tej nocy, gdy anioł śmierci, anioł sądu, przechodził przez kraj, każdy dom okryty krwią baranka został pominięty i sąd go nie dosięgnął.
And then that night when the angel of death, when the angel of judgment passed through the land, every home that was covered in the blood of the Lamb was passed over, and judgment did not fall. Why do I tell you that about Yom Kippur, about the Day of Atonement?
Dlaczego o tym mówię, kiedy mówimy o Yom Kippur, Dniu Przebłagania?
Because the same blood that saved Israel, the blood of the Lamb, that is the blood, beloved, that was fully manifest through Messiah Yeshua, Yeshua of Nazareth, 2,000 years ago when he shed it on the cross.
Bo ta sama krew, która ocaliła Izrael, krew baranka, w pełni objawiła się 2000 lat temu w Mesjaszu Jeszui z Nazaretu, gdy wylał ją na krzyżu.
You see, Yom Kippur, the Day of Atonement, is all about the blood.
Yom Kippur, Dzień Przebłagania, dotyczy krwi.
The scripture tells us in the Torah, in the book of Leviticus, chapter 17, verse 11, that the life of the flesh is in the blood.
Pismo mówi w Torze, w Księdze Kapłańskiej 17, 11. Życie ciała jest we krwi.
And I've given it to you on the altar, saith the Lord, to make an atonement for your soul.
Ja dałem ją wam na ołtarzu, aby dokonywała przebłagania za wasze dusze, bo to krew, dzięki życiu dokonuje przebłagania.
For it's the blood, by reason of its life, that makes atonement. The book of Hebrews in the New Testament is mostly about how the blood of Yeshua fulfills the Day of Atonement.
List do Hebrajczyków w Nowym Testamencie w dużej mierze ukazuje, jak krew Jeszui wypełnia dzień przebłagania.
That 3,500 years ago, when the children of Israel began to participate in Yom Kippur, the Day of Atonement, by bringing the blood of a bull and a goat into the Holy of Holies, that sacred spot in the temple, and poured it on the mercy seat, which was a place over the Ark of the Covenant where the Ten Commandments were.
Jak przed wiekami synowie Izraela wnosili krew cielca i kozła do miejsca najświętszego, tej świętej przestrzeni w świątyni, i wylewali ją na tron łaski, czyli wieko Arki Przymierza, gdzie spoczywały tablice przykazań.
The Lord, when he saw the blood, he overlooked their sin because, again, the life of the flesh is in the blood.
A Jahwe, widząc krew, przestępował obok ich grzechu. Jeszcze raz. Życie ciała jest we krwi.
Your forgiveness, the forgiveness of your sin is all rooted in a blood sacrifice, a sacrificial atonement.
Twoje przebaczenie, przebaczenie twojego grzechu zakorzenione jest w ofierze krwi, w ofierze przebłagalnej.
The holy day of Yom Kippur, it was fulfilled when Messiah Yeshua shed his blood for you and me.
Święto Jom Kippur zostało wypełnione, gdy Mesjasz Jeszua przelał swoją krew za ciebie i za mnie.
I want to help you understand this even further. We looked at the bloodshed during Passover.
Aby to jeszcze lepiej zrozumieć,
I want to give you further understanding of how important it is, if you and I are to have a relationship with God, that we must have a blood atonement, a personal blood atonement that's covering our life.
przypomnijmy krew Paschy. Jeśli mamy mieć relację z Bogiem, konieczne jest przebłaganie krwią, osobiste przebłaganie krwią okrywające nasze życie, tak jak starożytny Izrael musiał pomazać krwią swoje odrzwia.
Even as ancient Israel had to put that blood over their doorpost, we see this theme developed in this way. Moses went up on top of Mount Sinai to receive the word of God for Israel.
Motyw ten rozwija się dalej. Mojżesz wszedł na górę Synaj, aby przyjąć słowo Boga dla Izraela, otrzymał prawo i przymierze.
And he received the law and the covenant. He came down from Mount Sinai and he read the law to the people.
Zszedł i odczytał ludowi prawo.
And after reading the law to the people that Moses had received on top of Mount Sinai, after reading it to Israel, Israel responded by saying, all that the Lord has said, we will do.
A lud odpowiedział, wszystko, co Jahwe powiedział, uczynimy.
And so Israel accepted the covenant. And after Israel accepted the covenant, you know what Moses did next?
Izrael przyjął przymierze. A co zrobił Mojżesz potem?
He sprinkled Israel with what?
Pokropił Izrael krwią.
With blood.
And then the theme continues when the Lord told Moses to build what we call in Hebrew a mishkan.
Potem Jahwe polecił Mojżeszowi zbudować miszkan, przybytek, Boże mieszkanie pośród Izraela.
In English, we call it a tabernacle. It was the dwelling place of God amongst ancient Israel. The Lord told Moses, I want you to build me a dwelling place.
Zbuduj mi mieszkanie, powiedziano, dokładnie według wzoru, który ci pokażę.
I want you to build me this mishkan, this tabernacle. And the Lord said to Moses, I want you to build it exactly according to the pattern that I'm showing you. The Lord told Moses the pattern for the tabernacle, how long it should be, how wide it should be, what it should be made out of, all the different pieces of furniture inside it, that there was only one entrance in.
Bóg podał Mojżeszowi wzór przybytku, długość, szerokość, materiały, całe wyposażenie
And so when Israel wanted to come and draw near to God, they had to come through the one entrance into the tabernacle that the Lord had outlined in the instructions.
oraz to, że ma być tylko jedno wejście. Gdy Izraelita chciał zbliżyć się do Boga, wchodził przez to jedno wejście, zgodnie z Bożym nakazem.
And remember, every piece of the tabernacle was orchestrated by God himself.
Pamiętaj, każdy element przybytku został zaprojektowany przez Boga, to Jego plan i wszystko ma znaczenie.
He gave Israel the blueprint of it. It all means something. So when an Israelite came to meet with God, because that's where God dwelt, he dwelt over the tabernacle.
Bóg objawiał swoją obecność nad przybytkiem jako słup obłoku za dnia i słup ognia w nocy.
You could actually see his manifest presence as a fire by day and a glory cloud by night. And so what happened was when an Israelite came to meet with God, they entered into that one door, which represents Yeshua.
Wchodząc przez jedyne wejście, zapowiadające Jeszue, Izraelita stawał przy ołtarzu z brązu.
And when they entered in, there was an altar there, the brazen altar. And what the Israelite did was they brought a sacrifice with them. And they gave their sacrifice to the priest.
Przynosił ofiarę i przekazywał ją kapłanowi.
The priest would then bind the sacrifice on the altar inside the tabernacle.
Kapłan wiązał ofiarę na ołtarzu przy czterech rogach.
The worshiper would lay his hands on top of the sacrifice and literally press himself into the offering, thereby transferring a sin into the animal.
Następnie czciciel kładł dłonie na ofierze, dosłownie opierał się na niej, przenosząc swój grzech na zwierzę.
Then the priest would put the animal to death and take the blood of that animal, that sacrifice that the worshiper had brought, and smeared upon the altar.
Potem kapłan zabijał zwierzę, brał krew tej ofiary i skrapiał nią ołtarz.
And now the worshiper, because of that blood atonement, because of that blood sacrifice, now that worshiper was free to connect with God, but not until that innocent sacrifice, that innocent animal absorbed the sin of the worshiper, the Israelite, and died in that worshiper's place.
Dopiero dzięki temu przebłaganiu krwią, tej ofierze krwi, czciciel mógł zbliżyć się do Boga. Nie wcześniej niż niewinne zwierzę wchłonęło jego grzech i umarło zamiast niego.
Yeshua, my friend, died in your place.
Jeszua, przyjacielu, umarł zamiast ciebie.
Yom Kippur, the Day of Atonement, it's the celebration and the exaltation of the fact that King Jesus of Nazareth took your sin and my sin in his own body on the tree, just as that worshiper pressed his sin into the animal, and then the animal was put to death in the worshiper's place, King Yeshua took your sin and my sin into his body, then hung on that cross with the nails through his hands, the nails through his feet, with the blood coming down his side as the spear was pressed in.
Jom Kippur, dzień przebłagania, to świętowanie i wywyższenie faktu, że Król Jezus z Nazaretu wziął twój i mój grzech w swoje ciało na drzewo. Tak jak czciciel przenosił swój grzech na zwierzę, a zwierzę umierało za niego, tak król Jeszua wziął nasz grzech w swoje ciało i zawisł na krzyżu. Gwoździe przebijały jego dłonie i stopy, krew spływała z boku, gdy włócznia go przebiła.
And through that blood atonement, you and I have now been forgiven once and for all and forever.
Przez to przebłaganie jego krwią, ty i ja zostaliśmy odkupieni, raz na zawsze i na wieki.
You see, these sacrifices in the Hebrew Bible that took place on the Day of Atonement, they gave Israel covering for a year, but they had to keep on making the sacrifices year after year.
Ofiary Dnia Przebłagania w Biblii Hebrajskiej dawały Izraelowi okrycie na rok, ale trzeba je było ponawiać rok po roku.
Every year they had to put the animals to death. But Jesus, Yeshua, shed his blood once and for all. No longer will a sacrifice ever be required again.
Zwierzęta wciąż musiały być zabijane. Lecz Jezus, Jeszua, przelał swoją krew raz na zawsze.
Yeshua is your sacrifice.
Żadna kolejna ofiara nie będzie już potrzebna.
He is your atonement.
Jeszua jest twoją ofiarą.
And through him, you've been granted forgiveness for your sin once, now, and forever.
On jest twoim przebłaganiem. Przez Niego otrzymałeś przebaczenie grzechu, teraz i na zawsze.
Now, let me share something before I close. Many of you don't understand this.
Zanim zakończę, wyjaśnię jeszcze jedną ważną rzecz. Gdy Bóg przebacza, to nie dzieje się tak po prostu.
When God forgives somebody, it's not just that he says, okay, I forgive them. I forgive them. It's not just that God is a good guy and forgives everybody.
Dobrze, przebaczam. Bóg nie jest miłym gościem, który wszystkim odpuszcza.
No, there's another part that we need to understand, that God can forgive because his requirement for justice against sin has been met because Yeshua died in the place of the sinner.
Jest jeszcze druga strona. Bóg może przebaczyć, ponieważ wymóg sprawiedliwości wobec grzechu został zaspokojony. Jeszua umarł zamiast grzesznika.
See, the Bible teaches that the soul that sins, it shall die.
Pismo uczy, że dusza, która grzeszy, ta umrze.
Sin separates humanity from God.
Grzech oddziela człowieka od Boga.
This is why as soon as Adam and Eve ate from the tree, immediately they were separated from God.
Dlatego, gdy Adam i Ewa zjedli z drzewa, natychmiast zostali oddzieleni od Boga, utracili okrycie.
Their covering was lost. In order for a person to be restored into fellowship, their sin has to be atoned for.
Aby człowiek został przywrócony do wspólnoty, jego grzech musi zostać przebłagany.
When you think about someone that's committed the most vicious, heinous, defiled sins that you could even imagine, God doesn't just say, okay, it's all right, I forgive them.
Gdy myślisz o kimś, kto dopuścił się najstraszniejszych, haniebnych czynów, Bóg nie mówi po prostu: nic się nie stało, wybaczam.
No, God just doesn't say, it's okay, don't worry about it. No, God can forgive because his justice has been met, because Jesus died in the place of that sinner, shed his blood.
Nie. Bóg może przebaczyć, bo jego sprawiedliwość została zaspokojona. Jezus umarł zamiast tego grzesznika i przelał swoją krew.
Therefore, God can forgive that sinner only because of Yeshua, because Yeshua died in their place.
Dlatego Bóg może przebaczyć tylko dzięki Jeszui, bo Jeszua umarł w jego miejsce.
He that knew no sin, Yeshua of Nazareth, became sin on our behalf that we could now become the righteousness of God.
Ten, który nie znał grzechu, Jeszua z Nazaretu, stał się grzechem za nas, abyśmy my stali się sprawiedliwością Bożą.
So for you that believe in Yeshua, I want you to put your hand over your heart right now and just say this.
Dlatego teraz, wy, którzy wierzycie w Jeszuę, połóżcie rękę na sercu i powiedzcie:
Say, Jesus, Yeshua, I realize that you were put to death because of my sin.
Jezu Jeszua, uświadamiam sobie, że zostałeś zabity z powodu mojego grzechu.
That it wasn't The Romans that crucified you. It wasn't even the Pharisees that crucified you.
Że to nie Rzymianie ostatecznie cię ukrzyżowali, nie faryzeusze, ale mój grzech.
But you gave up your own life.
Ty sam oddałeś życie umiłowani.
It was my sin that crucified you.
To my jesteśmy odpowiedzialni za śmierć Jezusa. Z powodu naszego grzechu włócznia przebiła jego bok i umarł na krzyżu.
Beloved, you and I, we're the ones that are responsible for putting to Jesus to death. It's because of our sin that that spear was thrust into his side and he died on that cross. But he did it willingly because he loves you, because the Father sent him to send his blood, to send his son to shed his blood, to bring you to himself.
Ale uczynił to dobrowolnie, bo cię kocha, bo Ojciec posłał Syna, aby przelał krew i przyprowadził cię do siebie.
So we just say right now, Yeshua, thank you for coming to earth and going onto that cross, shedding your blood for me.
Powiedz teraz: Jeszua, dziękuję, że przyszedłeś na ziemię i poszedłeś na krzyż, przelewając krew za mnie.
And I receive your love.
Przyjmuję Twoją miłość, przyjmuję miłość Ojca, przyjmuję Twoje przebaczenie.
I receive the Father's love. I receive your forgiveness.
Wyzwól mnie od potępienia i oskarżeń, którymi diabeł próbuje mnie dręczyć.
Deliver me from condemnation and accusation that the devil's constantly trying to torment me with, and help me to know, Yeshua, that because of you, my sins are forgiven and I'm going to heaven.
Pomóż mi wiedzieć, Jeszua, że dzięki Tobie moje grzechy są przebaczone i idę do nieba.
I want you just to put your hand over your heart with me once again and say this.
Połóż raz jeszcze rękę na sercu i powiedz:
My sins, Jesus, are forgiven, and I'm going to heaven
moje grzechy, Jezu, są przebaczone i idę do nieba dzięki Tobie.
because of you. And now you're watching this, some of you, and you've never made a commitment to follow Jesus.
A wy, którzy to oglądacie i nigdy jeszcze nie podjęliście decyzji, by naśladować Jezusa, Bóg dotyka was teraz.
But God is touching you right now. This is your opportunity to invite him into your life, to become your master, to become your Lord.
To wasza chwila, by zaprosić Go do życia, by stał się waszym Panem i Mistrzem.
And all you have to do is receive him. He's standing at the door of your soul right now. And if you'll open up and receive him, because you feel the weight of what I'm saying, it's the Holy Spirit that's letting you know that the words that I'm speaking are true.
Wystarczy, że Go przyjmiecie. On stoi u drzwi waszej duszy. Jeśli je otworzycie i przyjmiecie Go, a czujecie ciężar tych słów, bo Duch Święty potwierdza ich prawdę, otwórzcie teraz serce i módlcie się.
Just open up your heart to him right now and say this if you've never done before. Say, Father God, oh, I thank you for loving me. I feel it.
Boże Ojcze, jestem Ci niezmiernie wdzięczny za Twoją miłość.
I feel your love and it's touching me. And I receive you, Jesus.
Przyjmuję Jezusa moim sercem i do mojego serca.
I receive your love in my heart.
Przez ten fakt uznaję, że tylko tak jest mi przebaczone poprzez świętą krew Jezusa.
I receive forgiveness. I receive your blood.
Bądź teraz ze mną i poprzez Twojego Ducha żyj we mnie.
And I ask you to come and live inside me, forgiving me of all my sin.
Przebaczywszy mi moje grzechy, a przez udzieloną mi łaskę, uznaję Jezusa za mojego Pana i Mistrza.
And by your grace, I make you now my Lord and Master. And I confess you, Jesus, as my Lord.
Jesteś moim zbawieniem, Panie. Amen.
Now, if you just said that prayer, I want you to click the Find Jesus link.
Jeśli właśnie się modliłeś, napisz do nas.
You'll find it attached in the description in this video.
Chcemy Ci pomóc i przekazać potrzebne informacje.
We want to help you. We want to get you some information. And to those of you that are already in love with Jesus, I want you to know today, your sins are forgiven.
A wy, którzy już kochacie Jezusa, wiedzcie dzisiaj, wasze grzechy są przebaczone i dzięki Niemu ty i ja
And because of him, you and I, we're going to heaven.
idziemy do nieba.